Pani prezes, to już można powiedzieć takie pasmo tych sukcesów, jeżeli chodzi o naszą, o, o, o krośnieńską siatkówkę.
Żeby nie zapeszyć.
Trener Udarian mówi dokładnie to samo. Studzimy emocje, gramy swoje i tak dalej. Ale wydaje mi się, że cieszyć się trzeba, bo być co roku w, czy w półfinałach, czy w ćwierćfinałach, to naprawdę świadczy o tym, że, że, że ta siatkówka po prostu tutaj ładnie stoi.
To wielki sukces.
Ten poziom, e, poziom jest wysoki i, i no właśnie, ale zacznijmy może od tego, co zrobili młodzicy w Nowym Tomyślu. E, to wielka niespodzianka w Pani oczach?
To znaczy tak, no gdzieś tam myśleliśmy sobie po cichu, no chciałoby się, nie? Ale, ale szczerze powiem, że sprawili wielką niespodziankę, szczególnie dla mnie, bo to był Dzień Kobiet. <laughs> Nie ukrywam, że taki akcencik mały zaznaczyliśmy właśnie na tym turnieju, gdzie wygrali pierwszego me- pierwszy, pierwszy mecz wygrali z, ze Świnoujściem, maraton Świnoujście, gdzie wychodzą pewniacy, zawodnicy dużo wyżsi od naszych chłopców i co, <laughs> i co się okazuje, dwa do zera wygrywamy. Ja w podziękowaniu, zresztą w ogóle jeśli chodzi o przygotowanie, bo też trzeba wspomnieć, że Nowy Tomyśl spisał się rewelacyjnie, organizacyjnie, w ogóle bardzo przyjaźnie, no atmosfera prześwietna. I co chcę powiedzieć, <laughs> po skończonym tym meczu pozwoliłam sobie podziękować chłopcom, że wprawdzie nie dostałam od nich bukietu kwiatów, ale no wynik, rewelacja, no, no po prostu cieszyłam się bardzo. I to był właśnie, to był taki, taki impuls chyba dla nich, że można wygrać, nie? Na początku widać było ten stres, ale jednak udało się, nie? Natomiast drugi mecz to był mecz <laughs> naprawdę wielkich emocji, bo graliśmy z Kaliszem, bardzo dobry zespół i okazało się, że no mieliśmy po prostu o krok byliśmy od zwycięstwa i w trakcie, w trakcie meczu jeden z zawodników, Eryk Szuplak, doznał kontuzji, ale podźwignął się i w następnego dnia wygraliśmy dwa do zera, dzięki czemu jesteśmy w półfinałach Polski. Także cieszę się bardzo.
No właśnie, nawet już patrząc chyba na grono, w którym znaleźli się w ćwierćfinałach, no to oczy, oczywiście nie umniejszając naszym siatkarzom, ale wyglądają skromnie, jeśli chodzi o warunki fizyczne, prawda?
Tak, to już jest zacne grono. Tak, tak, zgadzam się zdecydowanie, tak. Fizycznie i nawet y, chciałabym powiedzieć, że jak wychodzą na tą halę, jest ta rozgrywka, to, rozgrzewka, to, to pierwszy, pierwszy oni tacy są tacy odrobinę przepłoszeni. No ale, ale ja mam nadzieję, że to każdy z nas ma tremę jakąś tak w nowych sytuacjach i, i mam nadzieję, że im nie przeszkodzi to właśnie w dalszych rozgrywkach. No a teraz jak się dowiedziałam, bo nie wiem, czy, czy pan już wie o tym, że y, gdzie będą rozgrywki? Tak, no w Rybniku. No i mamy trzy drużyny. <laughs> Leżajsk, z którym kiedyś graliśmy, Świnoujście, no nie chcę wspominać o tym, że wygraliśmy z nimi dwa do zera. No i jest Rybnik, no, którego nie znamy.
Także no, liczymy na to, że, że będzie dobrze.
Wszyscy chyba na to liczą, bo to byłby niebywały sukces jednak awansować.
Tak, tak, tak.
Pamiętam, że chyba kadetom raz udało się awansować do półfinału i tutaj w, w Krośnie Odrzańskim skończyła się ich przygoda, ale to i tak kibicowanie i, i to było duże przeżycie, nie tylko dla samych zawodników.
Tak. Tak, bardzo.
Natomiast już w tym roku zdało się słyszeć takie komentarze od strony Gubina za naszej, mówiąc kolokwialnie, miedzy, zawodników i trenerzy, trenerów, którzy szkolą tak naprawdę tych młodych siatkarzy już od naprawdę małego i, i tam jest kilka lat przygotowywania, zanim ci zawodnicy zaczną dokładnie.
Miedzy, tak. No, bez porównania.
A tutaj mamy sytuację, w której trener Maciej Uderian dostaje chłopców, którzy albo chcą grać w siatkówkę, albo wydaje mi się, że grają i on ma ich dwa trzy lata i awansuje z nimi, gdy tam jed-, nawet jeden z zawodników nie sięga do tej średniej, powiedzmy, kadry narodowej, jeżeli chodzi o wzrost.
Surowi. Tak.
Także tutaj duża niespodzianka chyba, no i nasuwa się pytanie, yy, skąd to się bierze w takim razie?
No, trzeba oddać honor, zasługi naszemu trenerowi, bo uważam, że dostaje naprawdę surowych chłopców i potrafi ich tak obrobić jak brylant. I szczerze powiem, że, że no to jest no, przede wszystkim wielka zasługa trenera. No chłopców też, że chcą to robić, bo w dzisiejszych czasach, gdzie jest, mówię, w dobie informatyki, komputerów, no to trudno jest tak zaciągnąć chłopców na, na halę, żeby, żeby robili coś oprócz siedzenia przy komputerze i przy grach. Ale szczerze powiem, że to jest właśnie zasługa, zasługa trenera i no, tak jak wspomniałem, nie wiem, czy, czy, czy wie pan też o tym, że rozmawialiśmy na temat tego, że mamy dwóch jeszcze dodatkowych trenerów i tak staramy się, żeby już temu panu Maćkowi podsuwać tak chociaż minimalnie przygotowanych, umiejących stać na, na boisku zawodników, najmłodszą, naj, najmłodszą grupę, którą trenuje były nasz zawodnik Dawid Buła i y, dziewczynki, które trenuje pani Angelika Świderska, nie? Także myślimy, że może, może tak chociaż odrobinę ułatwimy pracę panu trenerowi, chociaż mówię, no jego, jego taktyka i widać, że przynosi skutek i, i mam nadzieję, że to wszystko jakoś zaprocentuje, nie?
No właśnie, ci nowi trenerzy to y, chyba taka nowa y, perspektywa przed samym klubem, y, szkolnym klubem sportowym, ale również może, pom- y, przepraszam, siatkarskim klubem sportowym. Y, Natomiast y, jest to również szansa chyba na to, żeby tych siatkarzy było po pierwsze coraz więcej, tak, a po drugie, żeby tą siatkówkę jeszcze bardziej rozpropagować tutaj w tym lokalnym środowisku.
Tak, zgadza się, no bo jednak chłopcy dorastają, y, idą do szkół i no i żeby ten narybek cały czas był, no musimy coś robić, musimy, musimy działać jako klub, żeby, żeby jakoś pozyskać nowych zawodników.
To nie jest łatwe. No, piłka nożna, <laughs> piłka nożna jednak to jest dla chłopców sport taki, gdzie rzesza chłopców w wieku, wieku takim właśnie szkolnym, gimnazjalnym, no, chce być na boisku, grać w nogę, a tutaj no, trzeba, trzeba czymś ich przekonać. No i tak próbujemy jakoś przechwycić tą młodzież i, i te młodsze, młodsze roczniki, żeby, żeby już tak delikatnie je oszlifować i żeby właśnie już te, zapały tego bakcyla siatkarskiego i żeby, żeby po prostu mogły trenować, nie?
Czyli co, teraz czekamy na powiedzmy trzy lata na już takie gwiazdy siatkarskie.
<laughs> No chcielibyśmy bardzo, bardzo, no nie trzy lata, no my już mamy swoje gwiazdy siatkarskie, takie lokalne. Zresztą mamy swój fan klub, jeśli chodzi o dziewczynki, kibicki, same sobie koszulki, logo sobie wyrysowały. Zresztą nasz klub też posiada, jak jechaliśmy właśnie na, na rozgrywki do Nowego Tomyśla, dzięki naszemu koledze Tomkowi Strukowi, który, który zasponsorował dla, dla naszego klubu siatkarskiego naszą flagę. Dumnie wisiała flaga tęczy. Także no mam nadzieję, że też jeszcze zmobilizujemy, bo czym się musimy pochwalić, że kibiców mamy super. Bo jak pojechaliśmy teraz na te rozgrywki do Nowego Tomyśla, organizacyjnie było wszystko perfekt, ale kibiców było zero. My <laughs> rozwaliliśmy bęben, po prostu z dziurą wielką w bębnie przyjechaliśmy, tak kibicowaliśmy, a tam była grupka kibiców. Porównując do tego, co się działo u nas, to, to nie ma. Poprzez samorząd, wszystkich, że tak powiem, ze świecznika, wszyscy kibicowaliśmy, a tam pustki, także cieszymy się bardzo, że jest. Ma kto grać, że są kibice, no i tak wszyscy razem może jakoś zrobimy, zrobimy w Krośnie siatkówkę. <laughs>
Czego pani państwu życzę?
Życzyć. No ja wiem, no na pewno nie będę dziękowała, żeby nie zapeszyć. No, no tak chcielibyśmy no chociaż udać, żeby nam się udało chociaż z jeden mecz, mecz wygrać. No jakby się nam udało w ogóle dostać do finałów, to byłoby super, ale, no ale cieszymy się, jesteśmy, trzeba to podsumować w taki sposób, jesteśmy wśród, wśród szesnastu najlepszych drużyn w Polsce. To uważam, że jak na warunki nasze, nasze zaplecze, to jest naprawdę bardzo duży sukces i już się powinniśmy cieszyć. A jeśli cokolwiek nam się uda zdobyć więcej, to będziemy, będziemy się bardzo cieszyli z tego. No ale, ale co będzie, to czas pokaże. <laughs> Dziękuję również, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.